Siemano, z tej strony ja, mister Gutek, a to jest po, y, kolejny poradnik. W tym poradniku pokażę Ci, jak grać w Legend of Minecraft. Tak, krok pierwszy. Wejdź w swoją przeglądarkę internetową i wpisz legend of minecraft kropka com. Po, po wejściu na tę stronę klikasz ten, ten, yy, w tą ikonę i masz tutaj wszystko wyjaśnione, czyli załóż nowe konto, tak właśnie wygląda rejestracja. Tutaj mamy, tutaj mamy i, i krok, jeżeli po zainstalowaniu mamy, no, mamy i po zalogowaniu klikamy w kroku trzecim klikamy lom launcher plik kropka jar, klikamy na to, klikamy zachowaj i po prostu nam z tego nie będę pobierał, ponieważ już to mam. I tak, ja może się cofnę i, i zaloguję się. Tak. Musimy się zalogować i żeby grać, musimy po pierwsze wyłączyć nasz program antywirusowy. Zaloguj. Coś, coś się zwiesiło. Zaloguj. Jesteśmy zalogowani. Po pobraniu launchera otwieramy go za pomocą Javy. Czekamy chwilę, aż się otworzy. I, i tak, ta właśnie taki launcher powinien wam się otworzyć. Wpisujemy tutaj swoje dane, czyli nasz nick i hasło. A, jeszcze musimy wyłączyć nasz program antywirusowy. W tym przypadku ja mam darmowego Avasta, ale wy powinniście mieć coś tam innego. Jeżeli macie Avasta, to robić po prostu tak samo jak ja. I klikamy zaloguj i będziemy się pobierać program. Mnie się pobrało i w osobnym folderze jest po prostu to jest nasz, są nasze oryginalne pliki Minecraft i są, i są po prostu Legend of Minecraft pliki osobne w osobnym folderze, więc nic wam się nie stanie z, z oryginalnymi plikami.
Czekamy chwilę, aż nam się Mojang. Dobry znak. Czekamy chwilę. Aż się włączy. Trochę trzeba poczekać. Długo nie. Ja po prostu mam tak przy nagrywaniu, wiecie. <clears throat> No, no, jak widzimy, pojawił nam, pojawił nam się okienko. Jest taka muzyczka, nie wiem, czy słyszycie, jeśli będziecie słyszeć. Super. Tutaj mamy opcję, sklep, graj, wyjdź i co. Klikamy graj i po prostu wchodzimy na ten serwer. Włącz logowanie. No mi coś tutaj nie weszło, nie wiem dlaczego, ale powinno wam wejść, jeżeli wyłączyliście Avasta i jesteście zalogowani na ten, musicie wyłączyć wszystkie karty. Tak. I teraz coś powinno wam wejść, ja tu zaraz sprawdzę. To, to, to. No ale powinny wam wejść serwery, jeżeli macie włączone, włączoną tą stronę, włączonego T i wyłączoną, wyłączono, wyłączony program antywirusowy. To jest najważniejsze. Po czym klikamy gra i tam wybieramy serwer. I po prostu powinien wam działać. Znaczy ja nie wiem, dlaczego mi nie działa. Nie wiem, co się zepsuło, ale powinno wam działać na sto procent. Jeżeli nie, no to po prostu piszcie mi na y, komentarzach, jeżeli coś nie działa. Więc może zakończymy już ten poradnik. Hej! Y, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i trzymajcie się. Cześć!